Cześć, z tej strony Geekowie z dredami.
I witamy Was w wigilijnym podcaście, czyli dwudziestym czwartym odcinku naszej serii grudniowej. I już wczoraj mówiliśmy, w co będziemy grali dzisiaj, ale przypomnimy. Będziemy grali w Red siedem, czyli grę, którą mamy...
Tak?
<laughs> No tak, i jest to chyba najczęściej grana ze starych gier, bo tutaj <laughs> nawet widać po stanie pudełka, ja ją nosiłem do szkoły bez przerwy w technikum i no była grana bardzo mocno.
Od bardzo, bardzo dawna.
Potem jakoś o niej zapomniałem.
No już dawno w nią nie graliśmy, naprawdę.
Tak, tak, tak. Grałem w nią nawet, pamiętam, że ja wszystkich starałem się w nią uczyć, jak był COVID i na Tabletop Simulatorze e, uczyłem większość znajomych na studiach grać w Red siedem, no ale wtedy to nie graliśmy w fizyczną kopię, tylko na właśnie na tym symulatorze całym. I Red siedem jeszcze się nie zdarzyło, żeby się komuś nie spodobało. Więc tutaj mam nadzieję, że dalej będzie mi się ta gra po czasie podobać, bo, bo naprawdę ma, ma miejsce w moim sercu bardzo, bardzo specjalne, można powiedzieć.
Mhm.
<laughs> Co możesz powiedzieć na temat tej gry?
No już wczoraj mówiłam tak naprawdę, co mogę tak na szybko powiedzieć o tej grze. No wiem, że tam są kolory, które mają swoją hierarchię i każdy kolor jest y, usystematyzowany wyżej lub niżej y, w hierarchii. Y, no i są cyferki, tak?
Tak?
No i jakoś zagrywamy te karty, już nie pamiętam jak, ale zmieniamy zasady, o!
Tak.
Zmieniamy zasady tymi kartami, zagrywając je.
No tutaj...
Że na przykład wygrywa y, jakaś tam karta.
No i tutaj jeśli w turze nie jesteśmy w stanie zrobić czegoś takiego, że wygrywamy zasadę, która aktualnie leży na stole, to przegrywamy.
Tak.
I odpadamy i gra toczy się dalej.
I no w przypadku dwóch graczy to odpadamy i gra się kończy.
Tak, ale to też nie jest tak, że ta gra się jakoś dłuży. Ona jest bardzo szybka. Z tym, że jak już grałem tak bardzo, bardzo, bardzo często i właśnie z tymi zasadami wszystkimi zaawansowanymi, no to jest trochę móżdżenia. Tutaj właśnie pan Karl Chudyk to robił i ja tego autora znam z Red siedem, znam go z Ptaszki ćwierkają, które
O, faktycznie jest taka gra.
to, to jest właśnie ten sam autor. I tam też jest odpalanie kombosów i tak dalej. I ostatnio właśnie tłumaczyłem, że mam trochę problem z tą grą i tutaj wynikało to głównie z instrukcji i tego, jak była napisana. Chociaż samą grę też bardzo często nosiłem właśnie w technikum do szkoły i też w nią graliśmy.
Nie wiem, czy słychać mioczenie kota, który zobaczył chyba jakiegoś ptaka.
Za oknem.
Ptaszki, ptaszki ćwierkają a propos. <laughs> No, ale wracając do Red siedem, bo te ptaszki mogą się jeszcze wylosować, więc wtedy o nich powiem więcej. No to mamy wydanie z Lucrum Games i jeśli się nie mylę, to to w ogóle jest pierwsze, pierwsze wydanie polskie, bo drugie było chyba wydawane przez Rebel, ale muszę to też sprawdzić. Może, nie wiem, może ty coś jeszcze chcesz opowiedzieć, jak ja będę to sprawdzał.
No nie, no bardzo chętnie <laughs> Wandzia tutaj robi podkład. Bardzo chętnie zagram w tę grę i, i będzie to na pewno szybka rozgrywka, taka akurat na przed wyjazdem do, do rodziny na święta, bo nagrywamy to o dziesiątej, o dwunastej wyjeżdżamy. No i co? No i yy, to chyba tyle na temat, yy, na temat Red Seven. Znalazłeś?
Yy, znalazłem, że Lucrum Games, czyli chyba nie, nie było wydawane przez Rebel, coś mi się musiało pomieszać, no ale na pewno jest to pierwsze, pierwsze wydanie, bo nie było jeszcze innych wtedy, jak kupowaliśmy tą grę, tak mi się wydaje. Chyba że jak jeszcze jest jakieś wydanie, które nie ma znaczka, że to jest gra roku i to jeszcze wtedy gra roku przyznawana przez gry planszowe Łukiego, który wtedy był zwykłym recenzentem, można powiedzieć, gier. Co prawda popularnym, ale, ale tylko recenzentem gier, jeszcze nie, nie robił swoich gier.
Mhm.
Także tutaj też no, zabawne, zabawne naprawdę.
Zamierzchłe czasy.
To jest dwa tysiące piętnasty rok. No i gra dalej, mimo że pudełko jest już podniszczone, w środku wygląda dobrze dzięki właśnie koszulkom na karty. To jest przykład, który zawsze podaję, bo Red siedem jest naprawdę mocno ograną grą, a wygląda jak nowa w środku.
Poza pudełkiem, tak.
Poza pudełkiem, a pudełko wiadomo jest tylko pudełkiem, także <laughs> kot naprawdę tutaj robi niezły akompaniament.
I się rozgadał.
Ptaszki ćwierkają dla niego. No dobra, no to w takim razie będziemy przechodzić szybko do gry. Może jeszcze opowiemy, zanim zagramy, opowiemy, co dzisiaj robiliśmy, bo też trochę dzisiaj robiliśmy. Ja zacząłem pracę, tak jak mówiłem wczoraj o czwartej rano i rzeczywiście <laughs> dałem radę.
Tak.
To jest zabawne, jak napisałem do mojego team leadera, że właśnie zaczynam pracę jak coś dużo wcześniej i on zobaczył godzinę, to o tam chyba dziewiątej do mnie napisał, że chyba jakiś bot pisał, <laughs> coś jest nie tak, <laughs> że jak można tak wcześnie pracę zacząć, ale no rzeczywiście tak zacząłem i tam nawet udało mi się trochę rzeczy zrobić.
Więc polecam taką wczesną godzinę. Nikogo nie ma, nikt nie zawraca głowy. Można się na spokojnie skupić.
A jaka Wigilia, taki cały rok, więc będziesz w nowym roku rannym ptaszkiem.
Mhm, tak. <laughs> Nie, ja nie słyszałem takiego powiedzenia, że jaka Wigilia, taki cały rok, tylko jaki Sylwester, taki cały rok.
<laughs>
Nie wiem, tutaj Ula mi to dzisiaj powtarza od rana. Pierwszy raz coś takiego słyszę, nie wiem, czy też słyszeliście coś takiego wcześniej.
Tak, ja mam jeszcze takie jedno, jeden przesąd, że w Wigilię rano trzeba umyć twarz zimną wodą, żeby mieć szczęście w nowym roku.
Okej. No to ja nigdy nie myję zimną wodą twarzy i, i mam szczęście, bo mam ciebie.
O,
<laughs> Także e, życzenia dopiero po zagraniu, jeśli chodzi o Wigilię. Jeszcze z takich anegdotek to Ula dzisiaj mnie wygoniła w ogóle z pracy, z mojego biura, bo ja biuro mam w salonie. Wyobraźcie sobie, że siedzę sobie, patrzę w kod i, i udaję, że pracuję. <laughs> A tu przychodzi Ula i stwierdziła, że ona musi zapakować mój prezent i ja mam w ogóle iść sobie do sypialni. I wyobraźcie sobie, jak to musiało być ciężkie, kiedy ja wstałem dzisiaj o czwartej nad ranem, żeby zacząć tą pracę tak wcześnie, a ona mnie wygoniła do łóżka, do sypialni, żebym poczekał, aż ona zapakuje prezent. I to nie trwało minutę, a to łóżko było jak magnes. Także <laughs> tutaj to, że dzisiaj siedzę i nagrywam, to jest wyczyn moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że właśnie tutaj żona mi takie coś zrobiła i tak mnie wpakowała do tego łóżka, ale jakoś się podniosłem.
tak.
<laughs> Także wszyscy, którzy wcześniej zaczynali pracę dzisiaj, to trzymajcie się, trzymam za was kciuki.
No bo trzeba jeszcze wytrwać do Wigilii, nie?
Dokładnie, nawet dwóch.
No.
Ja jeszcze właśnie sobie cały czas przypominam, że muszę opony z auta wypakować, bo nie mamy miejsca w bagażniku.
A trochę mamy do zebrania.
Tak, więc prawdopodobnie jak tylko skończę daily w pracy i dogramy ten podcast, bo podcast dogramy prawdopodobnie już po moim daily, bo zaczyna się za dwadzieścia minut. Wcale nie siedzę teraz w pracy, nie słuchajcie tego, mam przerwę. <laughs> Półgodzinną akurat. Obiadową, że tak powiem. Jeśli się zaczynało o czwartej, to przerwa obiadowa jest o dziesiątej. <laughs> To jest, wszystko się zgadza. No, ale co ja mówiłem? No, po daily dogramy ten odcinek i wtedy właśnie pewnie skoczę wypakować szybko te auta. Te auta, te opony, te, te koła właściwie to nie są same opony.
Te opony.
Już po prostu mi słabo, jak myślę, że będę to nosił.
No, także uwielbiam. To jest moje ulubione zajęcie w posiadaniu auta, czyli noszenie kół.
No dobra, już dosyć tego marudzenia i gadania.
Marudzenia. Gramy w Red siedem i słyszymy się u was dosłownie nic nie minęło, także nawet nie mówię papa, bo za chwilę odezwę się znowu i tutaj teraz mówię A i za chwilę powiem B.
Tak. Za chwilę. Dla was za chwilę.
Więc jesteśmy po czasie, ale zrobiłem myk montażowy.
Wow. <laughs>
Teraz to w ogóle jest płynne przejście.
Zagraliśmy w Red siedem, zagraliśmy sobie jedną rozgrywkę taką na wprowadzenie bez dodatkowych zasad, ze standardowymi zasadami. A potem zagraliśmy już z dodatkowymi zasadami.
Właściwie zagraliśmy po prostu full wariant ze wszystkim.
Zagraliśmy... Tak. Zagraliśmy do dwudziestu punktów, żeby było trochę szybciej zamiast do czterdziestu. No i niestety Marcin wygrał, mimo że w pierwszej rozgrywce mi bardzo dobrze poszło.
Tak, ja dwie następne wygrałem. No, już po pierwszej grze bardzo brakowało mi tych dodatkowych zasad, więc od razu przypomniałem je Uli. No bo kiedy nie dobieramy kart, kiedy nie ma tych dodatkowych zasad na liczby nieparzyste, no to ta gra troszkę traci, mimo że i tak jest fajna, ale jak już są te zasady, to czacha dymi, to nie?
Mhm.
I to jest...
Tak.
Yy, rzeczywiście czuję się, że tutaj jest kombinowanie i, i myśleć tylko, co jeszcze możesz zrobić, żeby dalej być w grze, żeby dalej dobrać jakieś karty, bo jeśli ktoś coś zagra innego, to żeby szybko wrócić na wygraną. No i to jest właśnie ten typ gry, że ja tak gram i mam takie, chyba w Papu, w Papu i tak miałem, że tak zagrałem raz i już drugi raz to tak po prostu mógłbym grać bez przerwy, co nie? Z każdą grą coraz bardziej chcę zagrać jeszcze raz, zamiast jakoś sobie to, nie wiem, jak to się mówi, no, że zaspokoić swoją potrzebę grania, no to we mnie to wręcz rozbudza i mam jeszcze raz ochotę i jeszcze raz ochotę i jeszcze raz ochotę, także tutaj pan Karl Chudyk y, zrobił świetną grę.
Mhm. Mhm.
Nie bez powodu, nie bez powodu ta gra dostała Golden Geeka. E, chyba że była tylko nominowana. Aż cztery nominacje. Może była tylko nominowana. Nie wiem, czy ona dostała Golden Geeka? Nie wiem. Powinna. <laughs> W każdym razie powinna dostać Golden Geeka.
<laughs> Tak. Tak, jest niebalna, niebanalna w swojej prostocie.
Tak. Tutaj, no mówię, mimo że to pudełko, bo tak zacząłem liczyć, no to mamy jakieś z dziesięć lat, To za każdym razem, jak to wyciągam, bawię się tak samo dobrze.
Mhm.
Nie, nie zmienia czas tego w żaden sposób, nie zmienia tego to, w ile gier graliśmy i tak dalej. To jest gra, jak ona wychodziła, to się o niej mówiło, że to jest taka typowa karcianka. Właściwie, że jakbyś miał wprowadzić kogoś w planszówki, kto gra tylko w gry karciane, typu, nie wiem, Macao i tak dalej, to to jest taki klasyk.
No to to jest super.
To się kojarzy z taką klasyką po prostu, mimo że ta gra nie jest wcale stara, bo jest nowoczesną karcianką, co nie?
Mhm.
A mimo wszystko zasady są na tyle proste, powodują na tyle możliwość kombinowania, do tego jest wykonana właśnie w takim minimalistycznym stylu, gdzie tylko mamy karty, kolory, zasady. Nie mamy tutaj żadnej otoczki do tego.
Mhm.
Teoretycznie jest to jakaś tam paleta barw i tak dalej, ale wszystko się spina i bardzo, bardzo serdecznie to polecamy. Jeśli jeszcze gdzieś jesteście w stanie dorwać Red siedem, to tak jak o wielu grach mówimy tutaj, bierzcie bez zastanowienia. Nie będziecie zawiedzeni, jeśli lubicie grać nawet tylko w dwie osoby. Jeśli lubicie grać w więcej osób, to też warto. Tą grę po prostu warto mieć w kolekcji.
Mhm.
Jako karciankę dla wszystkich.
Zgadzam się. No i chyba więcej już nie można o tej grze powiedzieć. Już chyba wszystko zawarliśmy tutaj, co, co najważniejsze.
Tak, ja, ja tylko powiem, że tutaj y, przypomniało mi się, że ostatnio właśnie widziałem, że jest jakaś gra, która nazywa się chyba Panda Spin. Przed chwilą sprawdzałem, już zapomniałem nazwy. Też jest Karla Chudyka i bardzo mocno mnie interesuje w tym momencie, bo znowu y, zainteresował mnie ten autor po prostu. I chciałbym chyba tą grę kupić. Zobaczymy, bo widziałem kilka przedsprzedaży w jakichś planszostrefach i tak dalej, także prawdopodobnie będziemy to zamawiać, bo to nie kosztuje dużo, jakieś tam sześćdziesiąt złotych.
Mhm.
No i samo to, że właśnie tylko zobaczyłem tego autora i ja już kojarzę, że, że to jest ta dobra gra. To nie, bo to nie jest tak, że ja zagrałem teraz w Red siedem i sobie przypomniałem o tamtej grze. Ja zobaczyłem tamtą grę, zobaczyłem nazwisko autora, tamtą grę, <laughs> zobaczyłem nazwisko autora i już wiedziałem, że to jest twórca Red siedem.
Zobaczyłem tamtą grę. <laughs>
Także to nazwisko, mimo że grałem tylko w jego dwie gry, na tyle zapadło mi w pamięć, że wiem, że to jest dobry autor, który lubi kombosy w grach, można powiedzieć.
Mhm.
I tutaj właśnie, tak jak w Red siedem, mam nadzieję, że w jego nowej grze też będzie to karcianka z dużą ilością kombinowania i prostymi zasadami. Zobaczymy, czym to jest tak naprawdę. Jak już ją kupimy, to na pewno damy znać.
Dobra, przechodzimy do losowania.
Aha, bo ty, to ja widzę, że ty tak czekasz i nie wiem na co.
Na losowanie dwóch gier do zagrania w święta, bo musimy je ze sobą zabrać, także musimy dzisiaj wylosować.
<laughs> Tak. A tak, bo musimy... Tak. Tak. Nie, bo ja tak mówiłem i zerkałem na moją żonę, która patrzyła na mnie jak takie dziecko, które nie może doczekać się pierwszej gwiazdki.
<laughs> A ona po prostu czekała na losowanie. Już się bałem, że chcę kończyć odcinek.
Dobra, yy, mam pierwszą grę.
Tak. Co to jest?
Codex Naturalis.
O! Okej.
Tak, jest to gra, którą przywieźli nam nasi yy, przyjaciele serdeczni, Edyta i Daniel z Czech.
Z Czech.
Yy, jest w czeskiej wersji yy, językowej. Natomiast jest to gra niezależna językowo.
Tak, jest to abstrakt bardzo prosty do grania na B G A, a więcej o nim powiemy, jak już będziemy go omawiać. To losuj następną.
Dobra. Dobra. Znowu moja gra.
Mojego? Nie.
Demeter, czyli wykreślanka.
O Jezu. Dopiero co graliśmy w Demet. <laughs> No dobra, nic nie mówię.
Nieprawda.
Mówiliśmy, że zasady są do naciągnięcia nawet.
Są to dwie gry, które ja zaproponowałam, także tradycji stało się zadość.
Tak, uli gry muszą być losowane. No to co? Yy, powiemy więcej o tych grzech, grach, yy, o tych grze, grze, grze mi w głowie cały czas.
O tych grzach.
O tych grach powiemy więcej, jak będziemy w nie grali i przed grą, jak będziemy nagrywać te odcinki, czyli jutro i pojutrze. Dalej sobie nie wyobrażam, jak my to zrobimy, ale no, damy radę.
<laughs> Jakoś zrobimy. Tak.
Przynajmniej wiemy, co wziąć. A co jeszcze zabierzemy na święta? Możemy też powiedzieć, bo coś pewnie weźmiemy. Red seven weźmiemy.
Red seven.
<laughs> Red seven weźmiemy.
<laughs> Red seven Spicy.
Red seven Spicy i Kaskadię chyba tą wykreślaną, co?
Nie wiem, czy wykreślaną, czy zwykłą.
Zwykłą?
No.
No to weźmiemy Kaskadię, Spicy, Red seven i te dwie gry.
Tak.
I chyba więcej nie będziemy targać. Ewentualnie zamiast Kaskadii jestem skłonny wziąć Paperback.
O, dobra.
No.
Dobra.
To ustalone na podcaście, co bierzemy.
Tak.
Chociaż Marcin pewnie i tak gdzieś tam wciśnie jakieś unmatched.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Dobra.
Ja to mam zawsze po prostu w plecaku.
Dobra, to co? Yy, jako że już jest trochę późno, yy, a jeszcze musimy się zebrać, żeby wyjechać, to na koniec yy, chcielibyśmy złożyć Wam życzenia świąteczne.
Tak. Tak, dokładnie. Czyli to może ja zacznę.
Dobrze.
Więc tutaj Geek z dredami. Oryginalny, pierwszy, pierwotny Geek z dredami. <laughs> No co, no.
No mów, mów.
Patrzysz, tak słuchasz ten i to już, już mam mówić. No dobra, no to ten Geek z dredami życzy wam e, wszystkiego najlepszego w tym czasie, żebyście odpoczęli przede wszystkim, bo jednak jest to czas wolny od pracy. Mam nadzieję, że dla większości z was, dla tych, dla których nie, to po prostu pewnie jakoś odbierzecie sobie to wolne, więc niech to wolne, które będzie po świętach, które odbierzecie sobie za święta, bo na pewno jakieś takie wtedy będzie, będzie dla was czasem wypoczynku, trochę powrotu yy, głowy do takiego stanu używalności. Przynajmniej u mnie to tak jest, że wypoczywam, żeby moja głowa była w stanie znowu dobrze myśleć, żebyście mogli spędzić czas z rodziną, zobaczyć się z ludźmi, z którymi nie widzicie się na co dzień, albo nawet spędzić to po prostu, nie wiem, może niektórzy lubią spędzać święta sami, to też jest okej. Ważne, żebyście czuli się dobrze z tym, jak spędzacie święta i żeby nic was w tym czasie nie stresowało, nie denerwowało i po prostu żebyście czuli
Magię świąt.
magię świąt. To jest, no tak mówię, nie wiem, co innego może mi przyjść, jeśli chodzi do głowy o życzenia świąteczne, niż to, że po prostu, żeby czuć się dobrze. Czemu się śmiejesz?
<laughs> Bo powiedziałeś to zdanie bardzo nieskładnie.
Tak?
Tak.
Okej. No to jakby to, no i oczywiście, jako że to jest podcast Geekowie z dredami, ty jeszcze życzenia powiesz.
To ja chciałam to powiedzieć.
Tutaj od początku.
No dobra.
Ja, ja tu swoją kwestię zakończę, potem ty będziesz mówić swoją. Więc ja chciałbym wam liczyć, życzyć przede wszystkim dużo planszówek, dużo gier na konsolę, dużo komiksów, dużo książek, dużo Lego i dużo wszystkiego, co tylko sobie zamarzycie i co powoduje, że wasze wewnętrzne dziecko jest super szczęśliwe.
Zażyczyliście, tak.
I tego życzy wam Geek z dredami, a jego żona?
No ja życzę wam również, jakkolwiek spędzacie te święta, to wasz sposób spędzania świąt jest najlepszy dla was i, i pamiętajcie o tym, że nie każdy musi chcieć spędzać je przy stole z rodziną. Jeśli, jeśli spędzacie je w jakikolwiek inny sposób, to, to jest to jak najbardziej okej, jeżeli robicie to w zgodzie ze sobą.
O, właśnie do tego dążyłem.
Tak.
<laughs>
No i też życzę Wam wszystkiego planszówkowego, dużo planszówek pod choinką, dużo prezentów takich, które właśnie sprawią Wam radość i dużo dobrego jedzonka również, bo to jest ważne w święta, <laughs> mimo wszystko, przynajmniej dla mnie, dużo pierogów.
Bez pieniędzy w środku.
Oj, dobra, dobra. Z pieniędzmi, bo to przynosi szczęście.
Ja się zawsze boję, że połamię zęby.
Tak, bo u mnie jest taka tradycja, że się właśnie wkłada pieniążki do...
No dobra, to kontynuuj, bo ci przerwałem życzenia, tak ładnie mówiłaś. Wkłada się pieniążki do pierogów u ciebie.
Tak. No i co? No i, no i wszystkiego dobrego. Jeżeli chodzi o noworoczne życzenia, to jeszcze będziemy je składać yy, bliżej Nowego Roku. Yy, a teraz właśnie mogę Wam życzyć dużo spokoju w te święta, yy, dużo takiej, takiej przytulnej atmosfery i, i, i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.
No, myślę, że to świetnie podsumowuje. I mi się jeszcze przypomniało, że kiedyś, jakieś, nie wiem, dwanaście lat temu, tak strzelam, że to gdzieś mniej więcej tak było, był konkurs organizowany przez, tutaj nie chcę lokowania produktu robić, ale przez ten napój konkurencji od Świętego Mikołaja, tych niebieskich. <laughs>
Okej?
Ula chwilę musiała przemyśleć, o kogo chodzi.
Tak?
No i tutaj było trzeba wymyślić wierszyk i go wygrałem. <laughs> To był wierszyk internet, na internecie trzeba było go napisać i to był wierszyk o przeświętach, bo wtedy właśnie mieli taką kampanię promocyjną, gdzie we wszystkich reklamach mówili, że coś jest prze.
Wygrałeś chyba słuchawki?
Słuchawki takie beznadziejne i chyba dziesięć butelek Pepsi.
O, już zdradziłeś, co to jest.
<laughs> No każdy wie, co to jest i to oczywiście to było przeprezentów pod choinką, prze, przezabawy z przerodzinką, no i jeszcze prze-Sylwestra, potem jeszcze prze-Sylwestra, no i Pepsi będzie fiesta.
Dobra. A pamiętasz ten wierszyk?
I to nie generowało A I, <laughs> tylko Marcin, <laughs> który miał jakieś dwanaście lat.
<laughs> Piękny wierszyk.
To czternaście lat temu gdzieś było, no.
Tak. A mi się wydaje, że to było, jak już byliśmy razem.
Nie, nie, nie. Ja wtedy byłem taki młody, młody.
Okej. No.
Jak byliśmy razem, to ja dalej miałem te Pepsi skitrane, wygazowane w, gdzieś tam w szafce, bo ja ich nie piłem, bo nie przepadałem za Pepsi.
Aha. No dobra, no to, no to chyba tyle. Będziemy się pomału żegnać. Słyszymy się jutro w podcaście również świątecznym. Opowiemy Wam trochę pewnie o naszej Wigilii, o tym, jak ją spędziliśmy i mam nadzieję, że, że uda nam się zagrać w te gierki, które zabierzemy na święta.
No. No to do usłyszenia jutro.
Do usłyszenia.
Cześć.